Powiększenie, Jan Ratajczak, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś w naszym studiu gościmy dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, pana Roberta Jagiełowicza. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No dziś niestety, ale nasz program zaczniemy od smutnej sprawy, smutnego wypadku na basenie w Centrum Rekreacyjno-Sportowym. To chyba pierwsza taka tragedia na tym obiekcie.
Znaczy no niestety wydarzyło się i jak mogliśmy się chwalić przez wiele lat, że u nas nie było aż tak drastycznej sytuacji, nie było śmierci na obiekcie, tak niestety. Od wczoraj jest już trochę trudniej i to no jest to dla nas wszystkich ciężki dzień, zarówno dla mnie, jak i dla pracowników, dla ratowników, którzy uczestniczyli w tej całej akcji, dla osób, które to widziały, to no jest to przykre zdarzenie i na pewno będzie długo, długo przez nas pamiętane.
Mhm. Jak do tego doszło? Kamery być może zarejestrowały to zdarzenie?
Znaczy, co z tego, co widać na monitoringu i z tego, co ja rozmawiałem tam w trakcie jeszcze tej akcji reanimacyjnej, bo byłem tam po niedługiej chwili, jak to się zaczęło, to wyglądało to tak, że osoba czy pan, który nie żyje, przepłynął basen 25-metrowy pod wodą i wypłynął po tej głębszej stronie, złapał się tego przy słupku tam, przytrzymał się, ale zasłabł, zaczął no, czuć się, było widać, że czuje się coraz gorzej. Jego kolega go podtrzymał i zawołał ratownika, jeszcze tam dwie osoby się dołączyły, wyciągnęły no, pana z wody i zaczęła się reanimacja, przyjechała karetka i trwało to przynajmniej około 45 minut.
Mhm. Czy wy, ratownicy i cały zarząd obiektu dopełnił wszystkich norm? Tam nie doszło do jakichś zaniedbań, zaniechań?
Znaczy, wie pan co, no, jak nie żyje człowiek, to zawsze się zastanawiamy wszyscy, czy mogliśmy zrobić coś lepiej, tak? I no nie znajduję w tej chwili ze swojej strony, czy ze strony ratowników jakiegoś takiego wytłumaczenia. Oczywiście, jak to niestety w naszym społeczeństwie bywa, w tej chwili już zaczyna się atak na ratowników, różne inne rzeczy. Ja się z tym nie zgadzam. Siedział ratownik na krześle, oczywiście wszyscy mówią, że mógł stać. Co by to zmieniło, jak on by stał, czy siedział? Stałby w innym miejscu, miałby dalej. Możemy sobie gdybać, tak? Staramy się jakoś racjonalnie do tego podejść i patrzeć, co można było jeszcze zrobić. I ja na tą chwilę po rozmowie z szefem ratowników, z ratownikami wczoraj długo rozmawialiśmy, bo dla nich to też jest trudna sytuacja. Trzeba sprawdzić, czy oni się nadają jeszcze do pracy, czy nie powinni odpocząć i tak dalej. Te rzeczy też bierzemy pod uwagę. To jak rozmawialiśmy, to każdy z nich A sporo ma wieloletnie doświadczenia. No, bardzo to przeżyli i zastanawialiśmy się, czy można było zrobić coś inaczej, lepiej. No, nie bardzo widzimy taką możliwość, także na pewno nie jest to zaniedbanie. Na pewno nie było za mało ratowników, jak padają różne czasami sytuacje. Dzisiaj się tłumaczyłem pani z TVN-u, która od razu przyjechała, się zapytała, czy była wystarczająca ilość ratowników. Nikt nie rozpatruje, to też są ludzie. Nie róbmy w stosunku do niej jakiejś nagonki, oni to też strasznie przeżywają, więc to jest przykra chwila dla wszystkich, tak? I na pewno była ich wystarczająca ilość. Nikt nie był po spożyciu narkotyków, alkoholu, różnych innych rzeczy, bo to też zostało sprawdzone. Policja sprawdziła, także tutaj z tej strony nie widzę jakichś takich uchybień. Natomiast co z tego? Człowiek nie żyje i to jest przykre, tak? I tu zawsze będziemy się zastanawiali, dlaczego, czy można było tego uniknąć i tak dalej. Jaka była przyczyna zgonu, będziemy wiedzieli w najbliższych dniach po przeprowadzeniu sekcji zwłok, dochodzenia przez prokuraturę i policję.
O tyle, o ile na otwartych akwenach i wodnych zbiornikach do takich tragedii dochodzi dość często i w te wakacje też już sporo ofiar w województwie lubuskim, no to mało kto chyba by się spodziewał tego właśnie, że takie coś do utonięcia, do śmierci może dojść właśnie na basenie strzeżonym przez ratowników.
Wszystkie akweny są strzeżone w większości, tam ludzie się kąpią, natomiast nie do końca się z panem zgodzę, ponieważ wiele wypadków się dzieje też na basenach, tak mamy. Nie chciałbym tu podawać, bo to też są, w cudzysłowie mówiąc, koledzy z innych obiektów i tam mają miejsce utonięcia, tak? Natomiast ja podkreślam po raz kolejny, nie traktujmy tego jako utonięcie, tak jak powiedziałem, nie został człowiek wyciągnięty z wody, że on tonął, tak? To mogło być zasłabnięcie, mogło być to kilka innych przyczyn, o których jest ciężko mi w tej chwili rozmawiać. Ja mam swoje, że tak powiem, ze swoich obserwacji mam swoje odczucia, jakieś takie to, co widziałem. Natomiast no, to nie jest w tej chwili ważne. No, tak jak powiedziałem, człowiek nie żyje i to jest przykre. Natomiast roztrząsanie tego no jest dla nas trudne, a tak jak powiedziałem, to nie jest to tak, że to tylko na naszym basenie. Na wielu basenach niestety toną ludzie z brawury, z różnych innych sytuacji i na basenach również to się dzieje.
A więc postawmy może tutaj kropkę przy tym temacie, bo on oczywiście smutny, nieprzyjemny i współczujemy oczywiście rodzinie oraz znajomym i wszystkim tym, którzy widzieli to zdarzenie. A ja chciałbym przejść do drugiego czy Nawet też trzeciego tematu naszej rozmowy, remonty obiektów Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, hala lekkoatletyczna. Może od tego zaczniemy. Tam ma zostać ten stary szkielet, ale też zostanie dobudowana nowa część tego obiektu, a więc można powiedzieć, że lekkoatleci w końcu się doczekają nowej bieżni i nowego obiektu, w którym będą mogli jeszcze lepiej trenować.
Znaczy tak, no trwają prace dzisiaj, że tak powiem, między jednym spotkaniem a drugim związanym z tym, co się wydarzyło wczoraj. Byłem rowerem zobaczyć, jak to tam wygląda i te prace trwają się, posuwają do przodu. Już jest przygotowany teren pod to, żeby te dodatkowe metry do tej hali dobudować. Przygotowane też już jest miejsce na podłogę, na podłoże, czyli po tym, co było, została wywieziona ta warstwa, która była, jest stabilizacja w tej chwili już nowego terenu. Dodatkowo już jest przygotowywane też fundamenty są pod to, żeby zaplecze socjalne budować, bo to całe zaplecze jest zburzone, wywiezione, zgruzowane i to będzie od nowa budowane, plus pomieszczenia dla ciężarowców, którzy trenowali również na tym obiekcie, też będą tam przygotowane, także te prace trwają i za chwilę mam nadzieję, że już to będzie taki efekt bardziej widoczny wizualnie, bo do niedawna to jeszcze było tylko takie wywożenie, burzenie, sprzątanie. Natomiast w tej chwili, jak już widać na placu budowy, zaczynają się prace takie już twórcze, nazwę to troszkę w cudzysłowie, i efekty myślę, że za chwilę będą. Co prawda termin wykonania jest do końca kwietnia, ale mam obietnicę, że będzie to sporo wcześniej, także mam nadzieję, że już zimą lekkoatleci na tym obiekcie zagoszczą, dodatkowo ciężarowcy i również mam nadzieję, że też będą trenowali tam tenisiści.
No już widać, pomału fundamenty powstają przynajmniej pod tą starą częścią socjalną. Tak ona została nazwana. Ile będzie kosztowała ta inwestycja? Bo jest ona chyba finansowana z budżetu obywatelskiego.
Nie, to jest dofinansowanie jest ze środków Ministerstwa Sportu.
Nie, to nie ta inwestycja.
To są te tak zwane dopłaty do gier liczbowych. To jest dzięki temu, że gdzieś tam gramy w totolotka, to są jakieś pieniążki, których później to Urząd Marszałkowski ma pewną pulę, którą w województwie może spożytkować i 1/3 z tych 7 milionów, które pójdą na halę, to jest właśnie z tych pieniędzy. I tutaj są możliwości, też udało nam się to pozyskać, to od razu łatwiej jest też i wydać z miejskich pieniędzy te dodatkowe pieniądze, także to jest koszt 7 milionów. No i jeszcze rozmawialiśmy wstępnie o boisku, na które wszyscy czekają, czyli sztuczna nawierzchnia, to też Państwo pokażecie pewnie telewidzom, jak to wygląda.
Jest już ładnie zielono, troszkę, tak.
Już nasi telewidzowie widzieli w wydaniu Kroniki Lubuskiej.
Aha.
Także zielono, zielono już się zrobiło na boisku.
Troszkę nas pogoda nie rozpieszcza, bo chcemy to zrobić dobrze i tam trzeba to pokleić, żeby to się nie rozłaziło, w cudzysłowie. Dojdzie granulat, linie już są wycinane, także myślę, że szóstki ruszą zgodnie z planem, czyli na koniec tego miesiąca rozpoczną się tam pierwsze rozgrywki, pierwsze mecze, także zapraszam. Myślę, że to będzie znowuż to, co nam się udało zrobić, czyli te dwa obiekty, które tam gdzieś chodziły mi po głowie, że są w trudnej sytuacji i że trzeba coś z nimi zrobić, to będą wyremontowane.
Mhm, jeszcze dość ciekawy proces czeka tą trawę, tam trzeba ją nasypać, usypać, uczesać.
Uczesać, usypać, jeździć, to jest też żmudna praca wyczesywania tego granulatu, prostowania i tak dalej. To jest taka już później żmudna praca, ale mam nadzieję, że pogoda pozwoli i to na dniach również będzie zrobione.
Mhm. Dostawca tego granulatu powiedział, że tam wyląduje 130 ton tego sypkiego piasku.
Tak.
To...
Jest to, znaczy no piasku to jest taki troszkę inaczej, to jest taka inna konsystencja, więc to gdzieś tam będzie to troszkę inaczej niż piasek, bo piasek tu mamy gdzieś tam na Pomorskim czy na jakichś takich boiskach, natomiast tu będzie to już taka profesjonalna nawierzchnia, która służy piłkarzom. Także ci, którzy grali i którzy będą chcieli grać, to proszę już po tak zwane szutrówki do sklepu, bo w takim obuwiu będziemy na tą płytę wpuszczali i nikt więcej tam nie wejdzie w jakichś korkach czy różnych innych butach, nie będzie można wchodzić. A jest sporo tych, którzy na tym boisku będą grali, więc zapraszam do sklepów. Nie wskazuję którego, tak, ale trzeba się właśnie lanków, różnych innych rzeczy nie będziemy w tym wpuszczali.
Mhm. Ale byle nie kupować lanków.
Myślę, że to nam zwiększy żywotność tego obiektu.
Na pewno. Jeszcze na zakończenie tylko pytanie, bo tutaj pan wspomniał o tym, że pewne obiekty chodzą panu po głowie, bo są zaniedbane, czy jakieś kolejne gdzieś czekają na remonty?
Znaczy nie, ja mówiłem, te dwa obiekty to były właśnie już w takim najgorszym stanie, nie? Także w tej chwili myślę, że będziemy już naprawdę nieźle, nieźle wyglądali, bo pozostałe obiekty, tak jak na Wyspiańskiego, co roku basen są prowadzone prace związane w tym okresie, jak jest nieczynny, czyli jest spuszczona w tej chwili woda, tam są wymieniane rury, różnego rodzaju rzeczy. Poza tym niespodzianka dla tych, którzy grają tam w koszykówkę, bo parkiet jest zrobiony, praktycznie już jest na finiszu, parkiet jest przełożony, tam były bardzo nieciekawie ten parkiet wyglądał, bo pracował już, dziury się porobiły, także
W niektórych fragmentach nie odbijała się nawet piłka już.
tak, a to już jest zrobione, znaleźliśmy przyczynę tego, to już jest zrobione i myślę, że już jest praktycznie no, też do dyspozycji za chwilę będzie ten obiekt, także te wszystkie rzeczy, które gdzieś tam mamy na uwadze, które są na obiektach MOSiR-u, to tak systematycznie co roku staramy się coś sobie wybrać i co roku coś poprawiać, naprawiać i ulepszać.
A więc dobrze, tyle. Robert Jagiełowicz, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę, do widzenia.
Państwu również miłego dnia życzymy i do zobaczenia w kolejnym powiększeniu.